Kurczaczki, nie wytrzymam. Będzie Maniuś kukurykał?
Mój żółciutki, jestem taka dumna.
Mamo, błagam. No może. Ech, dobra.
Ach, niby kogut, a anioła głos.
Monolith Films przedstawia. Kogut Maniek marzył o sławie i chwale.
Zobaczysz, kiedyś będę największym czempionem świata.
Musisz wyprowadzić ten cios z podrobów.
Lipa.
Ale żeby nie skończyć jako drób bezdomny,
Chyba wiem, jak zdobyć taką górę forsy. Trzeba postawić na właściwego ptaka.
A już żem myślał, że każesz nam się oflagować.
przyjdzie mu się zmierzyć z powiatowym Kukuliczko.
To bolo kurza twarz!
Zawalczę, a co?
A ja słyszałam, że nam będziesz farmę zbawiał.
No pewnie.
Bardzo ciebie kocham.
To nasz Gary Cooper, wierzę w niego.
Ach, cudownie, już pachnie miłością.
A ja czuję grochówkę.
Niech mi no machnie ten płot na tęczowo. Ciachu, rachu.
Jak to się ma, mistrzu, do samoobrony?
Ha! A co mu szkodzi kurka wodna ogarnąć podwórko we feng shuju?
Wkrótce
Jeśli chce wygrywać, to musi myśleć jak kaczor.
Niech cię niesie kurza moc!
Wow.
Bez ryzyka nie ma kogla mogla.
A teraz zrobisz fru.
W sensie, że jak?
Mistrz każe, piórka lecą.
Aj. Niech wyobrazi sobie, że jest labądziem. Hej, sokołem! Orłem białym! Wróblem, gilem!
Bez jaj daję 10.
Dzielny kogut Maniek.
Niech sobie wyobrazi, że frunie jak waleń.
Waleń nie fruwa.
Przy mistrzu fruwa.
Na rany koguta.